Hej, koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Koko, koko, euro spoko, piłka leci hen wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krzysiekwer, a to kolejny odcinek z gry FIFA czternaście. Gramy w kolejnym meczu, gdzie przeciwko Śląskowi Wrocław gra Cracovia i dzisiaj lecimy dalej. Jestem znowu wystawiony w meczu, w kolejnym, nie zrobiłem żadnej pauzy, więc możemy, możemy grać. Zobaczymy, co teraz będzie. Oj, prawie, ale dajcie mi escape'a. Już mogę escape'a? No, dziękuję. Nie lubię tych trybów grać, bo nie, nie umiem jeszcze tego wszystkiego rozgrywać, więc... I znowu tak trzeba zagrać tak, żeby się oszczędzać, a dobre akcje wyprowadzać. I dobrze się rozgrywać.
A już mamy pojedynek zaciekłych wrogów. Dziś gramy derby.
Derby? Jakie derby my dzisiaj gramy? O co, o co im kaman z derbami? No! Jeżeli spieprzyłem to, bo spieprzyłem, to fest spieprzyłem, no to musiałem chociaż dośrodkowanie oddać. No dzięki, dzięki, żeś mi tak podał. Dobra, wracam się już na swoją pozycję. No, odbierz mu, kurde! Ajajajajajajaj, nie wychodzi mi to w tym meczu. Ale nie, nie mogę się poddawać. Trzeba walczyć do końca. Jestem na spalonym. Leć, leć! Ajajaj, ale jeszcze jesteśmy. Dobra, ale jest chyba od bramki. Nie, rzut rożny.
Niebezpieczeństwo, brawo. Żurek. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
No. Cofam się specjalnie na jakieś dobi- do, dobitkę, a tu niestety piłki nie opanowali. Ale dalej mnie ciekawi, o jakie derby mu chodziło. Cracovia i Śląsk? Wrocław? Przecież to nie gram przeciwko Wiśle Kraków, żeby były derby.
Mają piłkę na połowie rywala, czy to wykorzystają?
Nie wiem, nie wiem, o co mu chodziło. No, trochę tak przy bramce, trochę nas zepchnęli do defensywy. Nie mogą wyjść z akcją zawodnicy.
Budziński.
Będę strzelał, co ja się będę? Będzie, to ma być zabawa, to ma być strzał oddany. Tylko szkoda, że się wywrócił jeszcze gościu do tego. Nie, zamysłu w ogóle nie miałem, bo muszę patrzeć też na minimapkę, gdzie się moi zawodnicy znajdują. Teraz to se możesz.
Blisko już do bramki.
Jejciu, tak podawać. Widziałeś, gdzie lecę? A on mi podał całkiem w drugą stronę.
Stefanović.
No nic, trudno, trudno. Trochę niedogadanie z zawodnikami. Dobra, odebrałem ładnie. Teraz nie. Jestem na spalonym.
Dobrze rozejrzał się, ma do zagrania.
O, w mordę gościu, ty to tak rozgrywałeś długo.
Marciniak. Ma możliwość zagrania na prawą stronę. Tibazołkiza.
I? Kurcze! Ale siła strzału plus jeden yy, wyszła. Statystyki mi przynajmniej rosną.
Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Kuś.
No.
Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie?
Kurcze!
Czy to wykorzysta? Piłka wychodzi poza linię bramkową.
No nic, nic, nie miał praktycznie z kim rozegrać. Trudno. Tak czasami jest.
Lubiński.
Odebrałem piłkę i teraz można z akcją iść.
Ślizg, ale sprytnie go uniknął. Czy utrzyma się przy piłce?
Kurczę, nie odebrałem. Szkoda, szkoda. No, no.
Czy to wykorzysta?
Ajajajajajajaj. Szkoda, że nie byłem bardziej z tyłu. No ale dobra, już trudno. No i stracił piłkę, trzeba się znów cofać. Wybicie jeszcze na out.
Przemysław Kaźmierczak.
No, no, rozgrywać. Jak to będziecie rozgrywać? Panie, panie.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Aj, szkoda, szkoda, szkoda.
Ostrowski. No, z tego miejsca można strzelać.
Kurczę, trochę zarąbałem.
No,
Dobra, dobra, bramkarz, bramkarz broni. Idealnie.
arbiter wstrzymuje grę.
I co, faul dla kogo? O, dla nas. Gdzie ja jestem?
Niektórzy zawodnicy zapominają o tym, że używanie rąk w piłce nożnej jest zabronione. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła
Aj, szkoda, że tego nie do dostał.
Koniec pierwszej części.
Najlepsze, że nie wiedziałem, gdzie byłem. No ale dobra. Czasami się tak zdarza.
Przed nami przerwa. Oba zespoły nie rozstrzygnęły losów tego pojedynku w pierwszej połowie.
No to wznawiamy mecz. Znowu jest w miarę z kondycją. Nie wypruwamy flaków na jednej połowie.
Rozpoczęła się druga połowa.
No, panie! Nie, to wypruwamy flaki. Bo spieprzyłem, to musiałem odebrać z powrotem.
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało.
Kurczę! Za dużo ich tam było.
Przemysław Kaźmierczak.
No, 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 no. Szkoda, że nie odebrał, szkoda.
Pawelec.
Powiem wam, że teraz tak dziwnie słońce świeci po tej, po tej planszy i ciężko stroje rozpoznać Cracovii. Ale nie ma jeszcze tak najgorzej.
Atak rywala na własnej połowie.
Aj! Zmylił mnie. Ostro mnie zmylił.
Waldemar Sobota. Ostrowski. Prawie, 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 ale
Dobra, dla nas rzut z autu.
odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Nikita Sonkiza.
Podasz mi? Nie podaj. Nie podawaj, bo byłem na spalonym.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Dobrze. Aj, dalej jestem na spalonym. Niedobrze.
Już blisko pola karnego.
Jakby mu, nie udało mu się dośrodkować, ale dobra, mamy rzut z autu. A, spieprzyli to dosłownie.
Ogórczak.
No, no. Nie, dalej nic z akcji, nic, nic, nic. Niestety. No i mam nadzieję, że ten mecz będzie wygrany. Taką mam przynajmniej nadzieję, ze Śląskiem wygrać, to, to będzie fajnie.
Niech mają szansę zaskoczyć rywali. Czy to wykorzysta?
Nic z tego, nic z tego.
Niebezpiecznie, gdyby...
Mógł spróbować podawać. Ja byłem, w sumie byłem na spalonym przez chwilę w momencie strzału chyba. Dobra. Już sądownie nas ścigają, no. Zmusiliśmy ich do błędu.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Dudziński.
Chcę się mniej więcej ustawić tak, jak komputer mi chce i tak, żeby się wystawiać.
Próbował na oddanie, ale nie opanował.
Oj, został przerzucony na murawę. Co to ma być?
Stefanowicz.
Dobra, oszczędzajmy się troszkę. Dobrze.
Ależ walczą o piłkę. Dudziński.
Ajajajajajaj.
Sebastian Bader.
Aż kurde mi od-, odejmuje mowę, bo tak próbuję się skupić. O, kamera fajniejsza. Jak dla mnie. O, o, o. Nie, myślałem, że do naszego dojdzie. Dasz radę?
Tibazonkizza.
Już nie, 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 nie.
Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Dośrodkowanie.
Tak, i widzimy statystyki.
Aj!
Nikita Zonkiza. No prosto w zawodnika z pola.
Szkoda, szkoda, szkoda. Ale przynajmniej przyczyniłem się do jakiejś akcji. I mi trochę średnią to też z-, podnosi.
Dudziński. Kuś. Blisko już do bramki.
Nie wiem, czy się wbijać w pole karne.
Skutecznie, choć to
Oj, oj, oj. Ale to chyba nawet i, i Śląska Wrocław zawodnik tak podawał do tyłu. Mila przy piłce z tego, co widzę.
Sebastian
Wow!
Stefanowicz.
Dobra.
No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Dob-, do-, dobra, dobry odbiór piłki.
Kosanowicz.
Czemu on chce defensywny?
Dobrze, wystawił mi się idealnie, o to chodziło.
No już blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Ajajajajajaj, w razie czego na dośrodkowanie już stałem.
Pewna interwencja, jęk zawodu.
Kurczę.
Wciąż nie ma zmiany wyniku, ale poczekaj.
Ale akcję rozgrywamy. Może jak mi się statystyki poprawią, to będzie lepiej.
Dobrze, ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Dobry mecz tego zawodnika. Kolejny
Oj, traci. Kolejny raz przejmuje, tak jak żeś to komentatorze powiedział, i traci.
zdecydował się.
Wybijaj to, wybijaj!
Piłka w grze.
Więcej pożytku by było z jego wybicia, szczerze. Oj, szkoda, szkoda, szkoda.
Świetny odbiór.
Spróbuj odebrać.
Krzysztof Ostrowski.
Wow. Dobra, na aut rzuciłem piłeczkę. Nie ma źle, jakie zmiany? Ja nie schodzę, idealnie.
Zmian. Ogórczak. Pawelec.
Ajajajaj, próbował zaszpanować, że umie piętką i nie wyszło mu. O, dobrze, dobrze w obronie się spisał. No już by podawał. Ale dobra, koniec meczu. No nic, no to w tym meczu nie wyszło tam najlepiej. Ale robiliśmy co mogliśmy.
Nie udało się udowodnić żadnej z drużyn wyższości nad Oczywiście grali równorzędnie rywale.
sześć cztery. Mieliśmy strzałów jeden celny, czyli sto procent.
Mecz komentowali dla Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Podania cztery krótkie i to celne.
Dziękujemy bardzo za uwagę.
I dwa średnie. Kluczowe podania jedno. E, odbiory piłki udane pięć, nieudane dwa. E, ustawienie się przechwycenia dwa, poza pozycją cztery. Utrzymanie piłki, piłki wywalczone trzy, stracone cztery. No to ciśniemy dalej. Jak tu mamy statystyki? No dużo oddanych strzałów. Oni tylko dwa i dwa, w stu procentach celne.
O, no awansowałem na siódmy poziom, idealnie. Yy, cele. Średnią tam osiągam. Skuteczność podań też. Wypracowane bramki nie, ale wypracowane okazje. Zobaczmy. O, kolejny mecz też y, gram. Zobaczmy, jakie cele nam y, dają. Utrzymać siedemdziesiąt pięć procent przynajmniej. Weź wypracowane bramki przynajmniej w ośmiu bramkach. Strzel je lub asystuj przy nich. No dobra. I okazję strzelecką co najmniej trzydzieści razy. Sporo, sporo. A mam dopiero jedną okazję strzelecką, ale może się to zmienić. Może się to zmienić. No to w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli wam się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku, gdzie na bieżąco będę dodawał materiały, które aktualnie ukazują się na YouTube. Trzymajcie się. Cześć!